Ruszyła Serie A. Na początek Milan przegrał swój mecz, natomiast Inter, no można powiedzieć, że przejechał się po Torino jak po byku. Bo chyba byk jest ich symbolem, no nie? Nieważne, zawsze mi się tak kojarzyło, nieistotne. No zapowiadał się naprawdę ciekawy start kolejki, jednak emocje po stronie przynajmniej sympatyków Milanu zostały bardzo szybko ostudzone, dlatego zapraszam Was na pierwszy w nowym sezonie odcinek raportu z Mediolanu. I zaczniemy może od meczu Interu. Inter pewnie wygrał pięć do zera z Torino i to wyglądało po prostu jak taka zemsta, takie nie wiem, może jakieś nafazowanie się, nazbieranie się frustracji, złość końcówką tamtego sezonu, chęć odreagowania, no bo Inter po prostu był bezlitosny w tym starciu. Wygrali bardzo wysoko, piłkarze świetnie bawili się na boisku, kibice świetnie bawili się na trybunach, ogólnie jedna wielka, świetna zabawa, z wyjątkiem Torino. Oni się nie bawili, im nie było do śmiechu. No kapitalny mecz w wykonaniu Nerazzurrich, nie ma się co oszukiwać, tutaj zagrali fajnie. Kiwu na razie spoko chyba poukładał tę drużynę. Zobaczymy, jak będzie w dalszej perspektywie sezonu. Nie ma za bardzo co o tym meczu mówić, bo oni naprawdę wyglądali świetnie. Takim najjaśniejszym punktem Interu wydaje się Sucic, który no, wprowadził się do drużyny wprost kapitalnie. Grał tak, jakby był w Interze od kilku lat przynajmniej. Świetnie przejmował, dyrygował grą. Te asysty, asysty może nie, ale podania. Naprawdę, naprawdę przyjemnie się tego chłopaka oglądało. No, kawał grajka. Zapowiada się naprawdę dobrze. Zobaczymy też, jak dalej będzie to wyglądało w Interze, no bo często bywa tak, że początek jest spoko, a potem już gorzej. No oby tym razem, no tutaj Sucic dowoził co mecz, bo chłopak ma ogromny potencjał. Z tego co widać ma naprawdę, naprawdę papiery na wielkie granie i oby tylko Inter tego nie zaprzepaścił w jakiśkolwiek sposób. Mówi się też dużo o tym, to już pozostawiając kontekst tego spotkania, pierwszego spotkania otwierającego sezon dla Interu, rozgrywanego w poniedziałek. Zostawiając ten kontekst, mówi się sporo o tym, że no cały czas Inter szuka stopera. Nie wiadomo, jak jeszcze będzie z Kiwiorem, ale chyba już przesądzone, bo do wczoraj mówiono o tym też, że Kiwior znalazł się na celowniku Interu i być może trafi właśnie do Mediolanu, a nie do Porto, jak się mówiło od dłuższego czasu. Tutaj jednak no do gry, tak naprawdę do gry, no Kiwior nie jest jedynym piłkarzem, jakiego chcą, jakiego chcą na stopera, bo biorą pod uwagę też dwóch zawodników Bayernu Monachium, Kim Min-jae oraz Dayota Upamecano. No i tu z tej całej trójki, no ten Kiwior tak się prezentuje chyba najbardziej blado, ale no też nie chcę go przekreślać, bo w Arsenalu grał, Porto go bardzo mocno chce, zabiega o niego, więc no też nie byłby takim najgorszym wyborem, zwłaszcza że on jako jedyny z tej trójki zna już Serię A, zna specyfikę ligi, zna te mecze, zna te boiska, te murawy, te stadiony, kibiców, no spędził kilka lat w tej Spezii, poznał Serię A od podszewki.
I byłby na pewno takim ciekawym wzmocnieniem, raczej nie do pierwszego składu, tylko bardziej jako wzmocnienie ławki, no ale mimo wszystko byłaby to na pewno ciekawa opcja. Z kolejną ciekawą opcją, jaką możemy ucieszyć kibiców Interu oglądających ten kanał, no to na pewno jest to, że być może wkrótce wypchną Mehdiego Taremiego z klubu. Tak, zgłosił się naiwny na tego piłkarza, mianowicie tym naiwnym podobno jest P S V Eindhoven. Jednak P S V jako takie nie wysłało jeszcze oficjalnego pytania o transfer do klubu. Na razie negocjują z samym piłkarzem, nawet nie negocjują, tylko rozmawiają z samym piłkarzem, badają grunt, czy byłby zainteresowany na przenosiny. No trzydziestotrzylatek raczej nie jest uwzględniany w planach Kiwu i całego Interu. Chcą się go pozbyć i to nie od dzisiaj. On w ogóle bardzo słaba jest jego przygoda w Interze i mamy nadzieję też, że szybko się skończy, bo no nie jest to piłkarz z formatu Interu i też dobrze, że nie trafił do Milanu, bo Milan by go jednak jeszcze cały czas trzymał i liczył, że w końcu przeskoczy, w końcu zaskoczy. No nie tym razem. Także tutaj Inter jest coraz bliżej sprzedaży Taremiego do P S V, miejmy nadzieję. I chyba tyle z tych ciekawostek, bo no sezon się zaczął naprawdę dla kibiców Interu kapitalnie. Piękna, piękne zwycięstwo. Widać, że jest w piłkarzach Interu taka ta sportowa złość i że chcą ten sezon, tym sezonem chcą pokazać, że to, co się wydarzyło w maju, bo tak naprawdę przegrali wszystko w maju, nie miało prawa się wydarzyć i oni potrafią grać dobrze. Oby tego paliwa i tej motywacji wystarczyło im na jak najdłużej. A przechodząc do Milanu, to tam to jest po prostu latający cyrk Maxa Allegrego. Skompromitowali się niemiłosiernie, przegrali z Cremonese u siebie jeden do dwóch. Oczywiście bramki Cremonese tu trzeba oddać, zwłaszcza ta druga kapitalna. I ta druga bramka też pokazała to, w którym miejscu jest Allegri w budowaniu składu Milanu. Bo kiedy chciał gonić wynik, spojrzał na ławkę i tam nie było nikogo ofensywnego. Został mu tylko jedynie Chukwueze, a no sami wiecie, kto ogląda, że Chukwueze ma dobry mecz i potem ma słaby mecz. Jest to sinusoidalny piłkarz, który nie potrafi ustabilizować formy. No w tym meczu wylosował się gorszy Chukwueze. Nie najgorszy, ale słabszy niż taki jego maksymalny poziom. No i to pokazuje, w którym miejscu jest Milan, że tam naprawdę nie ma nawet kto wejść z ławki, żeby tę grę, tę grę szarpnąć. Brakuje też na boisku liderów i jakości po prostu. Nie ma, nie ma kogoś, kto powie, że chłopaki gramy, gramy, to jest do odrobienia. Nie. Stracimy bramkę, yy, no trudno. Może tak musiało być. Może za tydzień się uda. No i takie podejście prezentuje naprawdę, nie będę wliczał, ale z dziewięćdziesiąt procent zawodników Milanu, co jest po prostu smutne. Smutne jest też to, jak jest budowany skład, bo kogo by nie kupili do przodu i do środka, obrona złożona z, z Gabi, Tomoriego i Pawlowicia, no to jest obrona na poziomie chrupka kukurydzianego włożonego w drzwi i liczenia na to, że nikt tego z kobla nie złamie. No to to jest tragedia po prostu.
Nie zanosi się chyba na to, żeby kupić jakiegoś normalnego stopera, po prostu. Ale no to, to jest jednak Milan. I tak ta druga połowa najbardziej chyba pokazała Allegremu też, jak jeszcze wiele brakuje Milanowi do optymalnej formy. No Milan też zastąpił tak naprawdę dwóch ważnych piłkarzy, bo Hernandeza i Reijndersa, no jednym młodym i jednym doświadczonym, tak? Więc też chwili potrzeba, aż ten młody i doświadczony wkomponują się w zespół. Na razie z tego, co udało mi się wygrzebać, kupili Hardera, co też jest ciekawą pozycją na napastnika, ale jednak to jest taki plan, taka melodia przyszłości może, bo może chcą z nim zrobić to, co nie udało się w Milanie z De Ketelaere i mieć po prostu napastnika, który będzie się rozwijał w klubie, dorastał i z czasem stanie się tą pierwszą dziewiątką zapewniającą dużo bramek. No na razie, na razie jest po prostu młody. Allegri szuka alternatywy i taką alternatywą, którą on uwielbia i jest zapatrzony w nią jak w obrazek, jest Vlahović. Nie wiem, czy Vlaho chciałby grać w Milanie, na pewno Allegri chciałby go w Milanie, no bo znają się z Juventusu po prostu i Vlaho widzi w nim ogromny potencjał, podobnie zresztą jak widzi, widział ogromny potencjał w Boniface'ie, który jednak do Milanu nie dołączy. Pewnie wszyscy to wiecie, ale muszę to powiedzieć. Wiktor Boniface nie dołączy do Milanu, bo oblał testy sprawnościowe. Przy czym oblał, no to po prostu kwestia tego, że jego kolano wśród medyków Milanu wzbudziło spore, spore kontrowersje i przez to transfer upadł. Dlatego tutaj teraz też wszystkie oczy w Mediolanie skupione są na Vlahoviciu i podobno nawet już sądują temat i możliwości pozyskania piłkarza, więc kto wie, może Vlaho trafi do, do Rossonerich. Są też szanse na pozyskanie przez Milan Rabiota. Nie wiem za bardzo, po co tak bardzo napychać piłkarzy w środku pola, no ale to jest wizja Allegrego. Rabiot na razie jest na takiej pozycji, że raczej rozstanie się z Olimpikiem Marsylia w dość no takich, powiedziałbym, buntowniczych okolicznościach. Chodzi o incydent z Rołem, który wydarzył się po meczu w pierwszej kolejce. Panowie się tam gdzieś poszarpali w szatni i klub zdecydował, że obu wystawi na listę transferową. Nie wiem, bo ma ich dosyć po prostu. Dlatego no tutaj jest szansa na kupienie Rabiota. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy do końca jest potrzebny w Milanie. Na pewno Allegri widzi w nim potencjał do Milanu, zna go z Juventusu, więc to jest tyle, że trener już zna tego piłkarza. A co z tego wyjdzie? No przekonamy się pewnie w najbliższych dniach. I wydaje mi się, że to wszystko w tym odcinku raportu z Mediolanu. Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o łapce w górze, subie i komentarzu. I słyszymy się w niedzielę. Trzymajcie się i do zobaczenia.